Rzucają się do ataku goście. Redko, szybko, poprzeczka, Masopust, bramka i goście to biorą.
Zabrakło obrony ostatniej piłki, która musnęła palec, ale no niestety się nie udało jej odbić. Zabrakło szczęścia w końcówce, może lekko doświadczenia, bo jednak odpaliliśmy taki jeden rzut w końcówce niestety. No ale też nie ma co mówić, Kąty to potentat do awansu, świetna drużyna i cieszy nasza postawa, niestety za to punktów nie ma.
Wściekły byłeś po ostatniej syrenie, mieliśmy wrażenie, że parkiet może tego klepania nie wytrzymać. Złość się pewnie miesza z różnymi emocjami, też gdzieś tam nawet i duma może się pojawiać, bo wy tutaj naprawdę pokazaliście kawał dobrego handbala.
Myślę, że duma się pojawi parę godzin po meczu. Aktualnie jest złość ze smutkiem. I szkoda kolejnych punktów tak naprawdę, bo mogliśmy po trzech meczach spokojnie mieć komplet.
Emocje dzisiaj były naprawdę na wysokim poziomie. Ja byłem tak zestresowany na ławce już pod koniec, no ale na szczęście się udało.
Co tutaj mogło być decydujące? Wiadomo, <laughs> poprzeczka i rzut Piotrka Masopusta, ale co jeszcze?
No nie wiem <laughs> tak naprawdę, bo to było 8 sekund, trzeba naprawdę szybko było zdobyć tą bramkę.
To inaczej, to poszło tak, jak zaplanowaliście?
Mniej więcej tak, tak się miało skończyć, bo nie, miał być rzut trafiony pierwszy, a że ta dobitka się napatoczyła, no to na szczęście się udało trafić.
Ale co, poprzeczka, dobitka?
No.
AZS was zaskoczył?
Nie jesteśmy zaskoczeni, bo AZS naprawdę dobrze się prezentuje w tym sezonie, ale no myśleliśmy, że będzie troszeczkę łatwiej, myślę. <laughs> Gdyby skuteczniej u nas było, no myślę, żebyśmy sobie lepiej poradzili, a tak to były trochę nerwy pod koniec, ale no udało się.
Tak sobie patrzyliśmy, że pierwszy mecz trzema, drugi dwoma, trzeci jedną. <clears throat> Z takimi zespołami, no to jest naprawdę nieźle. Uważam, <clears throat> przepraszam, ale głos straciłem. Uważam, że gramy coraz lepiej, tylko że no, tak jak już wcześniej mówiłem, za wartości artystyczne punktów nie ma. Punktów nie mamy, choć dzisiaj byliśmy naprawdę bardzo blisko. Cieszy to, że poziom nasz jest, nawet nie mogę powiedzieć, że jest wyrównany, bo on nie jest wyrównany, my idziemy do przodu. <clears throat> Do przodu, także myślę, że z kolejnym meczem będzie coraz lepiej i już będziemy bardziej uśmiechnięci. No ale tak jak widzieliście wszyscy, naprawdę serce zostawione, szacun dla chłopaków.
Ganił pan w szatni, dziękował jedno i drugie?
Nie no, dziękowałem za walkę, oni się muszą podnieść, no bo serce zostawili, ja nie mogę ich ganić za to, że oni dzisiaj większość założeń zrealizowali. Przyznam się, że Na jedną kwestię byłem przygotowany, ale nie w takim stopniu, jak powinniśmy to zrobić, bo chodzi o obronę przeciwnika 5-1. Tutaj troszeczkę stanęliśmy, choć byliśmy przygotowani na tą obronę, ale Kąty naprawdę grają bardzo dobrze tą obronę. Choć później już się odblokowaliśmy i pojechaliśmy dalej. No ale cóż, no zabrakło, ja wiem, szczęścia, no na pewno chyba szczęścia, bo tam końcówkę meczu zagraliśmy dość dobrze i to też szacunek dla chłopaków, bo to przecież są młodzi chłopcy, oni wytrzymują takie napięcie i zagrali dobrze. No, kilka decyzji sędziów kontrowersyjnych, ale chyba w jedną i w drugą stronę, także nie będę się tu upierał. No i taki pech, no ta poprzeczka, pierwszy jednak doskoczył zawodnik z Kątów, żartem przybiliśmy ze piątki po meczu i mnie przepraszał, no ale to jest sport, no przegraliśmy jedną po naprawdę bardzo dobrym meczu i chyba należy się wielki szacunek dla tych chłopaków, bo serce zostawione. No i liczę na to, że za tydzień już będziemy bardziej uśmiechnięci.
Spodziewaliśmy się trudnego terenu dzisiaj. No i Zielona Góra nie postawiła nam łatwego zadania, do końca grała i cieszę się bardzo z tej wygranej, bo to naprawdę był trudny teren.
Co tutaj zadecydowało? Tak na gorąco, bo wiem, że na analizę to jeszcze pewnie czas przyjdzie.
Może zadecydowało to, że w ostatnich minutach bardziej zmobilizowaliśmy się w tej obronie, może zadecydowało też to, że jednak mamy trochę więcej zawodników doświadczonych i dzięki temu tą przewagę jednobramkową wypracowaliśmy pod koniec meczu. No myślę, że wiele czynników.
Jak ten czas leci? 10 sekund do końca, Paćko, gol! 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 Po 29 i co teraz zrobią goście? Wezmą czas.